Bo nagrywam, bo chcę, żeby pan o tym pamiętał. Pana działania jest bezprawne. Nowy prokurator krajowy powołany przez pana, w jaki sposób został powołany? Jaką decyzją? Proszę bardzo o informację.
Został powołany mocą decyzji pana premiera Donalda Tuska.
Rozumiem. Rozumiem. Na jakiej podstawie został odwołany pan prokurator krajowy?
Na podstawie przepisów artykułu czterdziestego siódmego przepisów wprowadzających prawo o prokuratorze.
To uprzejmie informuję pana ministra, szacunkiem dla pana ministra pełnym, ale uprzejmie informuję pana ministra, że pana decyzja jest bezprawna i nosi znamiona popełnienia przestępstwa. Ponieważ absolutnie przepis dotyczący nie ma zak- żadnego zakresu w tym momencie obowiązywania. Komentarz wskazuje, że w każdym czasie może pan prokurator mógł powrócić do stanu spoczynku, do stanu czynnego. Pana decyzja jest bezprawna, ma charakter uznaniowy i absolutnie takiej decyzja nie może być skutecznie zrobiona. Więc pan prokurator krajowy jest dla nas dalej prokuratorem krajowym. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, informuję panów także, że obowiązki, jeżeli pan prokurator krajowy uzna, przyjmuje stosowny zastępca prokuratora w tym momencie generalnego. Przykro mi bardzo, takie są przepisy.
Do zobaczenia w poniedziałek tutaj w siedzibie prokuratury, dobrze, bo tutaj mój gabinet jest do mojej dyspozycji, będę z niego korzystał.
Myślę, dobrze, panie ministrze, szacunek, ale to jest budynek Prokuratury Krajowej, chciałem zaznaczyć.
Do zobaczenia. Tak, a jestem prokuratorem generalnym, chciałem tylko podkreślić, tak?
Ja wiem, panie ministrze, z całym szacunkiem dla pana ministra, ale uważamy, że to działanie, które zostało podjęte, jest działaniem o charakterze bezprawnym i uprzejmie pana informuję, że w tym zakresie podejmowane są stosowne kroki będą podjęte.
I proszę podjąć.
Dziękuję bardzo, kłaniam się, do widzenia. Panom także.